Podsumowując dzisiejszy dzień pobytu na Litwie, Łotwa, Estonia, na Łotwie. Chciałem powiedzieć, że Łotwa dzisiaj przebiła Litwę, pomimo że byłem tu wcześniej, wydawało mi się, że Litwa jest fajniejsza, ale jednak nie. Co przebiło? Przebił offroad. Słuchajcie, jest podobnie jak na Litwie, tylko że jest z górkami, z lasami, czyli jest dużo, dużo więcej rzeczy. Teraz wam powiem, co mi się nie podobało dzisiaj. Dzisiaj mi się nie podobało nic. Dzisiaj było wszystko fajnie. I to było fajnie, taki spełniony dzień, kiedy się jedzie i wszystko działa i wszystko jest ok. Kurde, jeszcze kawał drogi. Jest mało rzeczy, których się boję, ale są takie. <laughs> Jedziemy sobie, słuchajcie, lasem po Estonii i nagle jest taki ząg, nie wiem, czy go tam zobaczycie, tam wysoko. Syn już się cieszy, bo udowodni ojcu, że syn jest twardy, ojciec jest miękki, ale idziemy na górę, zobaczymy. Trzymajcie kciuki.
20 metrów. I tam jak się popatrzy w dół, to już nie jest ciekawie.
Słuchajcie, jest 11:47. Taka wieża, piękna pogoda. Miejsca, wszystko. <laughs> Seba jak zwykle szuka grzybów. Ale to jest w ogóle fenomen na tej Łotwie, że tu nie ma ludzi. Nie ma ludzi, słuchajcie, nie ma turystów. Tylko pingwiny są. U nas to by kolejka stała do tej wieży. U nas pusto. Wam pokazać łotewski parking leśny. Tutaj stoi Merzeterem. Tutaj są krzesła. Jest drewienko przygotowane do spalenia. Patyki, śmietnik. Tu macie następne drewienko przygotowane.
A tam dalej, słuchajcie, stoi nawet toj-toj. A jakby komuś było mało drewienka, to jest następne drewienko przygotowane dla następnych gości. I tak wygląda na Łotwie parking leśny. Oczywiście można tu wjechać pojazdem, jest specjalny znak. Do tamtej linii wolno podjeżdżać, więcej nie jest zrobione rondo. Słuchajcie, to jest w środku lasu. W środku lasu, tam dalej stoi ta wieża, którą wam pokazywałem. Komin jest, widzisz? O, są okopy. Chciałbym wam pokazać typowe skrzyżowanie na Łotwie. Skrzyżowanie wielu dróg. Bardzo dużo dróg szutrowych. Drogi przez las są legalne. W lasach stoję, może wam uda mi się nagrać, to wam pokażę. Stoją znaki, żeby nie zjeżdżać z drogi między drzewa, natomiast po lesie normalnie jeździcie. A tutaj sobie zobaczcie, jak to mniej więcej wygląda sobie. Myśmy przyjechali stamtąd, dojechaliśmy tu, a tu przeleciało Audi tak z prędkością. Tu jest ograniczenie w ogóle na tych szybkich szutrach do 80 na godzinę. Tu macie znaki normalnie, bo to wszystko są drogi publiczne. My jedziemy tam, w tamtą stronę, drogi są utwardzone. Zobaczcie, to jakiś taki jest utwardzony kamień, nie wiem z czym. On się dosyć mocno kurzy, ale można normalnie sobie jeździć bez najmniejszego problemu, a nasza trasa prowadzi tam albo tam, jedziemy dalej. I takie drogi, słuchajcie, ciągną się kilometrami tutaj, kilometrami się ciągną i to wszystko jest legal, wszystko normalnie jeździmy. Wracamy do naszego traktorka. Jedziemy dalej. Przed nami Ryga, do Rygi mamy jakieś 20 km i tam będziemy mieli postój i z Rygi już robimy kierunek na Estonię, na Tallinn. Trzymajcie kciuki. Też do Muzeum Samolotów. Trochę was zanudzimy teraz samolotami i militariami, bo tego jak zobaczcie, trochę tutaj stoi. Idziemy oglądać.
Zdjęcia dalej. Tu masz ten.
Syn mówi, że ten zielony to jest polska produkcja. Trzeba mu wierzyć, bo się chyba na tym zna.
To jest Mi 2.
To jest Mi-2, też podobno z Polski jest. To jest niemożliwe, jakie to jest duże.
Ty, gdzie jest ten ogon? Ty, weź nagrać, trzymaj, jest nagrane. Ja stanę pod nim, żeby było widać porównanie, jaki ten helikopter jest wielki.
W kadrze się nie mieści cały.
Ja mam 1,90 m wzrostu. Popatrz tutaj. <laughs> Środek do tyłu. A najfajniejsze miejsce dzisiaj bezapelacyjnie miała być przeprawa znowu wodna. Niemniej jednak prom dzisiaj nasz parostatkiem w rejs przebił wszystko. Zresztą wam pokażę zaraz filmik. Uważam, że to był taki moment wyprawy, który się będzie pamiętał do końca życia i to właśnie dzisiaj nas spotkało. Najlepszy moment z dzisiejszej wyprawy.
Finish z akcentem.
Muzykę.
Mostu nie ma, ale łódka jest.
Finish z akcentem. Polecamy serdecznie.
Powiem wam, że po 430 kilometrach jesteśmy tacy zmęczeni, umęczeni. Patrzcie na dzieciory.
Widać, widać to po nas.
Jaki ten offroad jest ciężki.
Pozdrawiamy was, trzymajcie kciuki. Jutro już będziemy przepływać Bałtyk wieczorem. Wszystko zgodnie z planem. Puszczamy muzykę, bo leciało parostatkiem, ale z tego telefonu, więc jak wyłączę, to będziemy mieli klimacik parostatku. Trzymajcie się. Co się popsuło? Nic się nie popsuło. <laughs> Popsuty jest dalej Garmin, chociaż uważaliśmy, że już się naprawił, jednak się nie naprawił. No ale co zrobić? No, złośliwość przedmiotów martwych. Dzięki temu, że to jest off-road, słuchajcie, możemy wjechać gdzie chcemy. I tak też się właśnie stało. Jesteśmy na lotnisku. Tutaj tacy mili państwo na rowerach mówią, że zaraz ląduje samolot z Amsterdamu, co nagramy dla was i dla siebie. I tego tutaj nie dojedzie się samochodem, to trzeba offroadem, offroadem. Czekamy na samolot.
Visu jau izdarīt.
Jak wyglądała trasa? Pierwszy odcinek był asfaltowy, było dużo asfaltu, ciężko się jechało. Natomiast potem przed Rygą zjechaliśmy już w taki naprawdę fajny las.
I od Rygi, powiedzmy te 200-250 km było już naprawdę super. Bardzo wymagający teren, no hektary, hektary, dziesiątki kilometrów szutrów. No będę się powtarzał z tymi szutrami, ale to jest niemożliwe. To jest po prostu, słuchajcie, niemożliwe. Przez dziesiątki kilometrów ciągną się szutry ze znakami drogowymi. I to jest pełny legal, pełny, zupełny legal, nikt was nie goni, nic. Fakt, w lesie wiszą takie tabliczki, że nie wolno zjechać na przykład do lasu, ale jedziecie szutrami, nikt się absolutnie nie czepia. Muszę wam to nagrać, pokazać. Idą chłopaki, tam państwo płyną łódką do nas. A musicie zobaczyć nasz hotel. Tu jest nasz hotel. Tu wchodzimy do hotelu takimi drewnianymi schodami.
Ty, dobrze, pingwin w operacji, bo już by tu nie był.
Tak to mniej więcej wygląda. Podłoga.
Nie, nie, tu jest złe miejsce, nie, nie, nie.
Młyny. Młyny. Tak to wygląda. Idziemy na górę.
No powiem ci, czuć, że fajnie.
Mogłem sobie kurwa przypakować tą torbę kurwa w bucie.
Idziemy na górę.
Śpimy w starym młynie. Tam sobie wziąłem torbę, przypakowałem.
Tu jest młyn, idziemy jeszcze wyżej. Na pięterko. O.
Ty, po co mam torbę?
I tu jest, słuchajcie, nasza miejscówka. Patrzcie na to. Są wszystko loże do spania.
O kurwa.
Żeby nam się woda nie wlała do środka. No i kończąc, dzisiaj zrobiliśmy rekord, bo mamy zrobione 750 km za 2 dni, czyli 320, czyli dzisiaj zrobiliśmy 400, powiedzmy 30 km. To jest dużo, to jest naprawdę dużo. Pomimo że na początku mieliśmy trochę asfaltów, to potem naprawdę żeśmy nadrabiali. Wyjechaliśmy o godzinie 8, dojechaliśmy około 19, czyli no tak 11 godzin żeśmy jechali, grube 11 godzin, parę tankowań po drodze. Odwiedziliśmy oczywiście McDonalda jakieś, nie McDonald to się jakoś inaczej nazywa, zresztą pokażę wam potem na filmach. Ale generalnie trasa bardzo, bardzo fajna, byliśmy mniej zmęczeni niż po Litwie, bardzo wymagająca, RZR szedł bokami po tych kamyczkach, te kamyczki, słuchajcie, przy hamowaniu, one się rolują i tak naprawdę przy hamowaniu ciężkim sprzętem jest ciężko zahamować, a przyspieszenie to tak trochę nie ma kontroli trakcji, więc jak przyspieszacie, to ustawia go bokiem. Generalnie nie włączałem się napędu nigdzie na 4 koła, bo oszczędzam sprzęt, więc lightowo tak dzisiaj było dosyć.
Spalanie na poziomie tam między 15 a powiedzmy 18 litrów paliwa na setkę, więc całkiem, całkiem przyzwoicie. Może prawo będzie lepiej, co?